Wybaczmy. Wybaczmy to wszystko sobie wzajemnie.
I wiem, że Polacy wielokrotnie mylili się, kiedy przebaczali zbyt łatwo. Tak, przebaczenie jest potrzebne, ale przebaczenie po przyznaniu się do winy i po wymierzeniu odpowiedniej kary.
Apeluję o to wybaczenie. Ono jest dzisiaj nam ogromnie potrzebne. Ono jest niezbędne.
Jest odpowiedzialność moralna, jest moralne napiętnowanie i one musi być dokonane.
Pragniemy, aby zabliźniła się także rana smoleńska. Jesteśmy to winni tym, którzy odeszli.
Wbrew polskiemu establishmentowi, wbrew tym, którym się wydaje, że mają prawo do władzy nad Polską, ale także władzy nad polską pamięcią. Nie mogą wygrać. My musimy zwyciężyć.
Jesteśmy im dzisiaj winni uczciwe i spokojne, rzetelne zbadanie tego, co wtedy się stało, ale bez politycznej przepychanki, bez niepotrzebnej kłótni.
Za tą tragedię, niezależnie od tego, jakie były jej przyczyny, ktoś odpowiada, przynajmniej moralnie. I odpowiadał za to poprzedni rząd.